Wrak O R P Wicher dwa to fascynujący zabytek techniki wojskowej, który można zobaczyć na plaży w Helu. Pozostałości tego niszczyciela są łatwo dostępne dla odwiedzających i stanowią ciekawą atrakcję turystyczną. O R P Wicher dwa był niszczycielem zbudowanym w stoczni w Leningradzie. Początkowo służył radzieckiej flocie jako Skoryj, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku został przekazany Polsce. W polskiej Marynarce Wojennej służył do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, głównie jako jednostka szkoleniowa. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku doszło na nim do tragicznego wypadku. Podczas ćwiczeń z O R P Błyskawica rzutka wystrzelona z sąsiedniego okrętu wpadła przez otwarty bulaj do kabiny dowódcy, zabijając go na miejscu. Po wycofaniu ze służby w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku kadłub okrętu został zatopiony w pobliżu portu wojennego na Helu, tworząc nietypowy falochron mający chronić brzeg przed erozją. Wrak O R P Wicher dwa w pobliżu portu wojennego jest częściowo wyciągnięty na brzeg, co umożliwia jego swobodne zwiedzanie. Obok niego znajdują się również pozostałości O R P Grom dwa, są one jednak mniej dostępne, z plaży widać jedynie fragmenty wystające z wody. W okolicach Helu, zwłaszcza w rejonie portu wojennego i plaż, spoczywa kilka wraków okrętów wojennych, które zostały celowo zatopione po wycofaniu z eksploatacji, głównie w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Miały one służyć jako falochrony osłaniające brzeg przed erozją i sztormami. To nietypowe wykorzystanie starych jednostek wojennych daje dziś unikalną możliwość oglądania historii z bliska.
Dlaczego je zatopiono? Po wycofaniu starych jednostek z eksploatacji polska marynarka wojenna nie miała środków na ich demontaż ani recykling. W tamtym czasie zatopienie jako falochrony było szybkim, tanim i praktycznym rozwiązaniem. Port wojenny Hel wymagał ochrony przed silnymi falami od strony otwartego morza. Jednostki były przestarzałe i nieopłacalne w utrzymaniu. Częściowo była to też forma pochówku okrętu, w którym oddano w ten sposób ostatnią służbę.
To miejsce zdecydowanie warte jest odwiedzenia, nie tylko dla miłośników historii i militariów, ale dla każdego, kto chce poczuć klimat dawnych czasów zaklęty w rdzy i stali. Wraki okrętów O R P Wicher dwa i Grom dwa to milczący świadkowie zimnej wojny, których można dosłownie dotknąć. Ale trzeba się spieszyć. Z każdym kolejnym sztormem morze zabiera ich coraz więcej. To, co dziś wystaje z piasku i fal, jutro może być już tylko wspomnieniem.